Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym odcinku z gry Manhunt dwa. Święta, święta, prawda, i po świętach drugi dzień świąt dobiega końca, ale nie zapominamy o nagrywaniu i oto przed wami poziom przerwana transmisja i naszym celem jest wydostanie się ze studia telewizyjnego, także zaczynamy rozgrywkę.
Bloodhounds, let's tag 'em and bang 'em.
Mamy tutaj trzech gości, ale tutaj jest piła, no nie, ktoś mnie zauważył. A jednak nie. Okej, w porę udało nam się uciec. Wołamy kogoś. Zapraszam tutaj. Muszę wypróbować piłę.
Maker!
Jest jeden gościu z pałką i drugi z sierpem, ale on sobie poszedł. Bardzo fajnie. Także przystępujemy do ataku. Teraz już!
No time to rest, Danny. Tear their fucking throats out!
Udało nam się. W takim razie teraz musimy zawołać tego drugiego.
I'm sure gonna enjoy this.
I to jest ten gościu z sierpem, tak? Tak. Zobacz tutaj, co się stało.
You just got lucky.
Okej, kolejny. Zamieniamy sobie sierp? A, zamieńmy sobie. Okej, schowajmy się teraz tutaj. I zawołajmy kolejnych. Ilu tam ich jeszcze jest? Podświetlił się jeden. I jest to gość z bronią. Bardzo dobrze. Ło, gościu, no nie! Zauważył mnie. Jakim cudem? Przecież byłem tam w tej ciemni takiej. Dobra, szybko musimy się niego pozbyć, bo tamten we mnie strzela. Ale spoko, wjeżdżamy w niego. Damy sobie radę, spokojnie.
Murder is a mortal sin! Don't get full of yourself, Danny. I want more.
Oczywiście, że bierzemy ten pistolet.
More!
Straciliśmy trochę życia, niestety. Mam nadzieję, że będą tutaj jakieś środki przeciwbólowe czy coś, bo... Co to było? Kto to? Co to za nieśmieszne żarty? Dobra, sprawdźmy, co jest tutaj w ogóle jeszcze.
Look at this. A massacre. What happened?
Who cares? They were all working for the project.
You're not telling me the whole story, Leo.
I tell you the whole story and your brain would implode.
Wow.
Trust me.
I tutaj mamy katanę. Oczywiście, że zabieramy katanę. Tu w ogóle kręcili jakiś film czy coś, nie wiem. No ale było grubo, jak widzicie. Dobra, wchodzimy tutaj, może tutaj coś znajdziemy. O tak, są środki przeciwbólowe, zajebiście.
W takim razie chodźmy na górę. Mamy broń, także spoko. Nikt teraz już do mnie nie fiknie. Okej, jest jeden gość. I biegnie chyba gdzieś... nawet dwóch. Dobra, na spokojnie. Tak to się robi z jednym. No zapraszam. Wow, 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 wow. Pyk. I pyk.
You gave me the boy, I give you the man! Yeah!
To było łatwe. Oni nie mieli nawet broni, także mogłem ich spokojnie załatwić. Dobrze, chodźmy dalej. Podążajmy za niebieskim punktem. Czyli tutaj. I mamy punkt kontrolny. Jest już jakiś gość, podświetlił mi się tutaj na ekranie. Wow, nawet kilku. Chyba jesteśmy w jakimś studiu telewizyjnym. Tak, no przecież mamy się z niego wydostać, asasyn. Głąbie. Dobra, jeden jest tutaj. Pięknie jeden.
Here we are, chumps!
Wow, ich jest chyba aż czterech. To to klaszcze i wiwatuje. To na moją cześć, czy co? Dobra, tu jest kolejny, widzę go. Okej. To, to się tak śmieje. Czyżby tutaj była widownia? Na to wygląda. Okej, kolejny załatwiony. Jeszcze jeden tutaj. Tak, tutaj jest jakaś widownia, tylko że puszczona z taśmy. Jak to w większości programów i seriali bywa. Tak, moi drodzy, nie we wszystkich starszych serialach jest widownia, która śmieje się na żywo. Tylko albo śmiechy są wklejone do danego odcinka, albo sceny puszczane są widowni i ta się śmieje i to jest wszystko potem zgrywane. Zniszczyłem wam dzieciństwo. Tu jest kolejny gość.
No one can stop us! We're motherfucking invincible!
Wow! Jakieś Uzi chyba, no to jasne, że bierzemy. Tutaj widzę kolejnych. Załatwiony. Jest jeszcze jeden. Tak to się robi, moi drodzy. Okej. Tu jest kolejnych paru gości. Nie, dobra, uciekam, bo... Bo mogę z tego nie wyjść cało. Stąd sobie postrzelam, a jednak nie. Dobra, chowamy się. Chowaj się! Czemu się nie chowasz? Cóż, no po prostu trzeba w nich wjechać i tyle. Okej. Mam nadzieję, że tutaj coś będzie. Okej, jest jakaś szafeczka. Chyba to były środki przeciwbólowe i całe szczęście. O nie, no gdzie nie będziemy sobie wymieniać, nie ma opcji. Przerywamy tutaj kłódkę.
Jesteśmy w kolejnym Kids T V Studio. A co tutaj? Jakie rzeczy puszczają dzieciom? Wow, słuchajcie, czy ja dobrze widzę? Moment, moment. Najpierw pozbędę się tych gości. Okej, pozbyłem się ich. Słuchajcie, zobaczcie, któż to jest. Proszę bardzo, znajomy króliczek, prawda? Jest to, jak widzicie, króliczek z wczorajszego mister Xa. Także już wiecie, skąd wziąłem tego królika, jeśli chodzi o skin. I jeśli chodzi o Manhunta dwa, ten królik jest po prostu easter eggiem, nawet dosłownie easter eggiem, z Manhunta pierwszego, ponieważ ten królik razem z Pixim był w części pierwszej i tutaj mamy właśnie tego królika jako takiego easter egga. Proszę bardzo, idealnie nam się ułożyło pod mister X. Dobra, lecimy stąd. Tutaj nawet jego głowa nabita na pal. Pochuśtaj się jeszcze. Dobra, nie będę marnować na ciebie amunicji. Spadam stąd. Ale ciekawie się ułożyło. Okej, jest paru gości. Dokładnie mówiąc czterech.
What are you gonna do, Danny? What are you gonna do?
Kurczę, nie teraz. Czemu teraz musiało być przeładowanie? Okej, załatwieni. Porobieni. Tu kolejny, to po prostu wjadę w niego dokładnie tak. Jest i kolejnych paru. Dokładnie mówiąc trzech. Robi się to tak. Te kawałki czaszki. Wow, Manhunt jest naprawdę brutalną grą. Okej, punkt kontrolny. Schowajmy się, bo na pewno ktoś tu jest. Albo dobra, lecimy. Mamy Uzi. Także spoko, spoko. Tutaj nie. W takim razie tutaj są painkillery. O, jak dobrze. I dodatkowo trzech gości. Nie, stamtąd go nie sięgnę. Także po prostu musimy tutaj sobie wjechać.
Trzeba, słuchajcie, na full auto, bo nie ma co. Okej. Tutaj dwóch, ale spokojnie, nie mają broni. Jeszcze gdzieś jest jeden, tutaj. Wow, niezła sieczka. Wymieniamy sobie maczetę na... Nie, znaczy katanę na tą broń. Myślę, że sobie wymienimy, bo czuję, że naprawdę będzie grubo. Chociaż szkoda mi trochę tej maczety, bo... znaczy katany, bo jej nie sprawdziłem. W ogóle co tutaj się dzieje, słuchajcie? Plan filmowy po prostu jakichś, nie wiem, kryminałów, westernów, czy nie wiadomo czego. Dobra, spadajmy stąd. Środki przeciwbólowe, super. Idziemy tutaj. Kończą nam się naboje, także dobrze, że sobie wzięliśmy tą broń.
It's payday, boys.
No proszę.
We got him for sure this time.
Mamy towarzystwo. Okej, zabij wszystkich i uciekaj. Dobra, bierzemy sobie tą drugą broń i strzelamy. Jeszcze dwóch. Coś czuję, że to jest za łatwo. Oczywiście, zbiegają się kolejni. Dobra, szybko za osłonę. Okej. Troszeczkę jesteśmy zakrwawieni, ale to tak troszeczkę. I został jeden. A raczej dwóch. Czuję, że będzie ich więcej, jak tak wszyscy dochodzą. Ostatnie siedem naboi. Spoko, spoko. Wjeżdżamy w niego, co? Wjeżdżamy. No i pięknie. Porobieni, moi drodzy, porobieni. Zmierzamy do wyjścia. I oto zakończyliśmy odcinek. Także wiecie co teraz, nic nie mówię, czekamy na cutscenkę.
No to żeśmy się dowiedzieli. Nagły zwrot sytuacji. Znajdź wyjście z parkingu, ale oczywiście tym zajmiemy się za tydzień w kolejnym odcinku z gry Manhunt dwa. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. I to wszystko na ten odcinek. Cześć!